W Express-dom jestem felietonistą. Piszę artykuły na tematy związane z codziennym życiem Bydgoszczy, zarówno w sferze kulturalnej, czyli powiedzmy wydarzenia, które odbywają się w mieście, jak i też estetyka miasta wchodzi w grę w moich felietonach, jak i architektura, która się pojawia albo została zniszczona, lub też jest w jakiś sposób przerabiana w sposób nie zawsze korzystny dla miasta i dla całego wizerunku. Bydgoszcz kiedyś nazywana była Berlinem Wschodu i tak naprawdę jak ktoś żyje w Bydgoszczy, to można powiedzieć, że będzie kochał to miasto, będzie widział jej dobre strony. Wiadomo, każde miasto, nie ma miasta idealnego. Każde miasto ma swoje wady, które można poprawić. Najgorszym jest to, jeśli każdy kocha miasto, ale nic nie robi z tym. Natomiast ja chciałbym zwrócić uwagę bydgoszczanom poprzez swoje felietony, żeby zwrócili uwagę na takie typowe sprawy, bo Bydgoszcz to nie tylko piękne budynki, piękne mosty, piękne ulice, ale też prozaiczne sprawy, jak brudne chodniki, psie odchody na ulicach, ohydne reklamy, obskurne kamienice, miszmasz totalny, jak ja na to mówię często, cepelia i jarmark. Zmieniłbym na pewno podejście samych bydgoszczan. Chciałbym najpierw ich wyedukować, bo sama zmiana nic nie da, dopóki sami bydgoszczanie nie będą wiedzieli, czego chcą. Najgorsze jest w tym mieście to, że dochodzi już do takiego marazmu ze strony mieszkających tutaj, którzy już jakby nie zwracają uwagi na to, co jest. Im jest obojętne, czy akurat kamienica jest taka, czy reklama jest taka. I tutaj bym na pewno nakierował swoje pierwsze kroki. Zmienić myślenie bydgoszczan i zacząć ich edukować w kierunku zwracania uwagi na to, co się dzieje dookoła.